Kłaniam się, dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, na kanale Komputronik, w ramach którego poproszono mnie, żeby przygotować dla Was listę najbardziej opłacalnych smartfonów do około 1500 zł, choć w czasach, jakich żyjemy, do 1500 zł równie dobrze moglibyśmy nazwać o zgrozo telefonami budżetowymi. Natomiast tak, myślę, że bez problemu do kwoty około 1500-1600 zł, nie przekraczając tej kwoty 1600 zł, myślę, że bez problemu będziemy w stanie znaleźć dla Was kilka bardzo fajnych urządzeń, które według mnie posłużą Wam na kilka ładnych lat. Zatem, żeby nie przeciągać, przejdźmy, moi drodzy, do konkretów. Po pierwsze, urządzenie, które jest znacznie poniżej kwoty 1000 zł. Urządzenie, które wiadomo, nie będzie przygotowane dla osób wymagających, raczej dla osób, które chcą mieć smartfon ze wszystkimi funkcjami smart, a jednocześnie chcą mieć fantastyczną baterię. Mowa tutaj o Galaxy M15. Smartfon wyceniony na zaledwie 599 zł, oferuje nam baterię 6000 mAh, ekran Super AMOLED 90 Hz, Androida 14 wraz z nakładką One UI w wersji 6.1, aparat główny 50-megapikselowy plus 128 GB pamięci wbudowanej i dodatkowo istnieje możliwość włożenia karty pamięci. Niewątpliwie jest to urządzenie warte polecenia, szczególnie biorąc pod uwagę tę baterię, ponieważ rzadko w 2024 roku zdarza się kupić urządzenie, znaleźć urządzenie, które będzie posiadać takie ogniwo. Jak najbardziej poniżej, znacznie poniżej kwoty 1000 zł jestem w stanie polecić. Drugie urządzenie, które zostało wycenione na kwotę 1199 zł, bądź jak kto woli 1200 zł, jest OPPO Reno 12 FS. Smartfon również z dużą baterią, bo 5000 mAh, szybsze ładowanie, bo 45W, ekran AMOLED 120 Hz, gdzie szczytowo w piku mamy jasność 2100 nitów, dodatkowo solidny MediaTek 9306 nanometrowy, 256 GB pamięci wbudowanej, 12 GB RAM w podstawie, a mamy jeszcze dodatkowo złącze na karty pamięci. Obiektywy 3, ultra szeroki, główny 50-megapikselowy oraz makro 2-megapikselowy. Wszystko to w cenie zaledwie 1200 zł. Moim zdaniem warto jest dać szansę OPPO Reno 12 FS. Następny telefon, który jest na rynku od zeszłego roku, który bardzo lubię, który bardzo cenię i również jest wyceniony w takiej samej kwocie jak wcześniej wspomniany Oppo. Mowa tutaj o Motorola Edge 40 Neo. Dimensity 7030, 5000 mAh bateria, 68W ładowanie, solidny POLED 144 Hz, tak, aż 144 Hz. No i moim zdaniem nienaganna stylistyka. Jak za 1200 zł uważam, że warto jest spojrzeć w stronę Motorola, tym bardziej, że uważam, że w tej półce cenowej, w tym segmencie cenowym Motorola robi naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre telefony. Kolejne dwa telefony, które znalazły się na liście, to urządzenia, o których również już wspominałem u siebie na kanale. Są to dwa smartfony, Samsung Galaxy A35 oraz Galaxy A55. Smartfony są do siebie bardzo podobne. Na pierwszy rzut oka dla większości osób będą niemalże nieodczuwalne, Natomiast diabeł tkwi w szczegółach. A55 to bardzo podobne urządzenie, natomiast z mocniejszą wersją Exynosa 1480 plus dodatkowo niewielkimi niuansami. Natomiast z tego, co patrzyłem, aktualnie ceny A35 oraz A55 są bardzo podobne. Zatem jeżeli szukasz telefonu do około 1500 zł, warto jest spojrzeć na jedno bądź drugie urządzenie. No i ostatni telefon wyceniony na 1499 zł, bez problemu można go kupić w sklepie Komputronik. Jest to Google Pixel 7a, czyli smartfon z tej tańszej linii. Ciężko mi to w ogóle nazwać urządzeniem budżetowym. Mamy ekran 90 Hz OLED, czystego Androida działającego na Google Tensor G2, baterię 4400 mAh, ładowanie zwrotne, indukcyjne, certyfikat wodoszczelności IP67, aparat główny 64 megapikselowy oraz 13-megapikselowy ultra szeroki. Jeżeli szukasz telefonu do około 1500 zł, moim zdaniem warto jest spojrzeć na dosyć w dalszym ciągu jeszcze świeżego Pixela 7a. I tak mniej więcej, moi drodzy, prezentuje się moja subiektywna lista telefonów do około 1500 zł, na które warto jest jak najbardziej spojrzeć w 2024 roku. Ale wiadomo, ja nie jestem alfą i omegą. Jakie według Was są najciekawsze smartfony do 1500 zł? Nowe, nieużywane, bo wiadomo, na rynku smartfonów używanych jest wolna amerykanka. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie. Gorąco zachęcam o pozostawienie łapy pod filmem oraz subskrypcji na kanał Komputronik. Widzimy się w niedalekiej przyszłości. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.